Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem francuska brandy. Three Barrels, 38% <clears throat> alkoholu. Bardzo popularna na półkach w supermarketach brytyjskich. Chociaż muszę powiedzieć, że najczęściej ją widzę w Tesco. <clears throat> No i jest VSOP, czyli przynajmniej czteroletnia. Co tu jeszcze napisali? Jest właścicielem marki jest William Grant & Sons, ale producentem jest Raynal. I tu jest nazwa Raynal. I tak nazywa się ta brandy poza Wielką Brytanią. Raynal. Także widziałem, że tak powiem, recenzje amerykańskie, właśnie Raynal, ale butelka jest ta sama, ma tutaj trzy beczki, bo tak się nazywa, trzy beczki, także dobra, no to przejdźmy do degustacji. Używają białych winogron z Szampanii, Bordeaux i Burgundii. Wydestylowany alkohol jest później leżakowany w beczkach dębowych, by stworzyć naprawdę delikatny, jedwabisty, bogaty smak. No cóż można powiedzieć, no. To nie jest moja pierwsza degustacja tego trunku. Piłem wcześniej i święcie byłem przekonany, <laughs> że już nagrałem tą brandy. Sprawdzam, a tu się okazało, że nie. Także to nie jest, że tak powiem, degustacja, która mnie zadziwi, ale chcę Wam przedstawić właśnie tą brandy. Jak widzicie, dosyć ciemny, bursztynowy kolor. Bardzo ładnie wygląda.
Aromat jest <clears throat> przyjemny, owocowy, sporo rodzynek, <clears throat> jest lekka słodycz, ale w większości jest to wytrawny smak, aromat. <clears throat> Wydaje się, że taką najbardziej mocną, wyrazistą nutą właśnie jest nuta deski i trochę wanilii. Oczywiście <clears throat> jest też obecna nuta alkoholowa, ale ona jest, wiecie co, zastanawiająco przyjemna i stonowana. Ma nieco taki likierowy <clears throat> wydźwięk. Nie jest słodka, jak powiedziałem, aromat taki wytrawny jest. Także całość jest taka ładnie zaokrąglona, przyjemna, no i jest sporo owocowości. <clears throat> Całkiem przyjemnie. Dobrze, to spróbujmy. Wasze zdrowie. W smaku jest zdecydowanie bardziej słodko niż aromat, ale reszta jest bardzo podobna. <clears throat> Sporo deski, sporo wanilii, sporo rodzynek, takie suszone owoce do tego leciutkie. No i jest sporo słodyczy. Sporo słodyczy, taka likierowość nieco, <clears throat> ale później przychodzą oczywiście ostrzejsze, takie pieprzne, ogniste nuty alkoholowe <clears throat> i przyjemne rozgrzewanie. I ono dosyć długo się utrzymuje. Całość jest naprawdę fajna. Czuć nieco takich taninicznych, ściągających nut <clears throat> deskowych, ale też ma się wrażenie takiego, wiecie, starego białego wina. Nieco. No i sporo właśnie tych przyjemnych rodzynek, tej słodkości takiej. Jest też taka nuta nieco przyprawowa, ostrzejsza, no tak jakby lekko imbirowa, ale w tym dobrym znaczeniu, bo bardzo często zdarza się ten imbir taki jakby był zatęchnięty, coś. Nie, nie, to świeżutki, <clears throat> świeżutki soczek imbirowy. Wszystko ładnie się miesza z tymi rodzynkami, białym winem.
Lekką pieprznością alkoholową. Jest naprawdę przyjemnie. Bardzo łatwo się to pije. <clears throat> Rzeczywiście nie kłamali, że jest to bardzo taki <clears throat> jedwabisty, delikatne odczucie w ustach. Bardzo fajnie się to pije. Także jest to taka budżetowa brandy, ale naprawdę przyjemna. Warto spróbować, jeżeli możecie. Bardzo dobrze się pije. Jeżeli próbowaliście, to oczywiście proszę o komentarze. <clears throat> Czy to w wersji pozaangielskiej, Raynal, czy angielskiej, Trzy beczki. Jest to bardzo fajna brandy. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba. Tak jak podoba mi się ta brandy, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie! Cheers!